Para dwadzieścia trzy jest to znowu coś innego, ale zarazem to samo. Bo tak, z góry mamy króla, mamy Ole, no to wiadomo, same gołębie z mistrza Polski podwójnego, wicemistrza Polski i, i no mistrzostw jest, ciężko by to było wszystko wymieniać, no wiadomo, że już nie będę się powtarzał. Z dołu jest ta tak zwana pięćdziesiątka ze złotej pary, no to samiczka już nie żyje, to jest babcia, ale to są te oryginalne gołębie Mentego, no to, to, to rewelacja, po prostu tam gołębie roczne, siedemset, osiemset kilometrów po prostu za roczniaki zaliczyły. Ola dwadzieścia osiem zero jeden cztery w M klasie, osiem w klasie C, to zarocznego już po prostu, nie? To wtedy jeszcze latem w Częstochowie, no to miałem ileś roczniaków najlepszych w oddziale. Później Pazurek, tutaj jest, jest po, dziadek jest syn Pazurka, no to też lotowany, to był gołąb drugi w Polsce i, i tak dalej. Brukselka, tu jest zapisane trzy razy Brukselka, to jest trzy razy, to było jak trzy razy, bo ona już była ze sześć razy, miała po kolei konkurs z Brukseli bardzo czołowo. Tu jest niezmienione jeszcze w komputerze. Później jest Strzała sześćdziesiąt dziewięć, no to jest mamusia gołębi, tu jest w poradniku hodowcy, no to była dziewiąte miejsce w Polsce, w, na okręgu trzecie miejsce i w standardzie i w wyczynie. I to jest też gołąbek, który miał, był w drużynie, co miałem osiemnaście w A-klasie. A ona się wywodzi z gołębi Drapy, która samiczka czterysta siedemdziesiąt pięć, ja ją później sprzedałem tą, do, do Zakopanego Lachom, no to po tym gołąbku na, na W G Giewont tam bardzo ładnie mu latały, ale jej rodzice byli kupieni, za, Drapa zapłacił za tą matkę tej samiczki pięćdziesiąt tysięcy euro w tamtych czasach. No to też był jeden z droższych gołębi i, i to przekazuje geny u mnie to samo. Także tutaj para dwadzieścia trzy, szczególne gołębie, nie ma tu średniego gołębia, same wybitne asy z każdego pradziadków pochodzenia. Także zapraszam, para na numer dwadzieścia trzy.